Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zostałyśmy razem z Werką Aferką troszeczkę zainspirowane, jak grałyśmy w Robloxa i sobie wspomniałyśmy Phasmophobię. Dawno jej nie było na moim kanale, ale cały czas o niej piszecie, przypominacie, a że jakoś tak się złożyło, że coś nas podciągnęło pod to, żebyśmy nagrały Phasmophobię, tak więc się stało i tak właśnie jest odcineczek. Co ty robisz? Czemu, czym ty rzucasz?
Rzucam, patrz, kółeczkami. Ale fajne, nie było chyba tego, nie? O, prawie trafiłam.
A czym się rzucało?
O, o, podnosisz E, a rzucasz G.
No.
Oj, no ej, no trąciłaś mi.
O!
O, tu woreczkami można rzucać jeszcze. Wow, patrz. Oj.
Bo przerzuciłam w ogóle to.
No.
O! Patrz jak blisko, jak blisko!
O, padło. Dobra, dawaj, zaczynamy grę.
E, a jaki wzięłaś poziom trudności?
Zobaczysz.
No nie, czyli ekspert jakiś.
Nie, no, profesjonalisty, no, Klaudia, już tyle w to gramy.
Vera!
Mam Martinez! <laughs>
Martinez! I to Barbara!
Jeszcze Barbara! No.
<laughs> I co mamy zrobić? Mamy mieć średnią psychikę na poziomie dwudziestu pięciu procent, wykryć obecność ducha za pomocą czujnika ruchu i sprawić, by duch przeszedł przez sól. Ej, to chyba nawet takie w miarę łatwe, nie?
W miarę łatwe.
Ej, ee, ja biorę książkę standardowo, będę zbierała autografy. Klucze wzięłaś?
Ej, ja nie tą latarkę wzięłam. Tak, wzięłam klucze, ale ja nie tą latarkę wzięłam. Ha.
Ej, śnieg pada chyba.
No, to jeszcze zima jest?
O, płatek, jaki ładny spadł. Czekaj, czekaj, złapię płatek, złapię. Eee! Nie da się ich złapać tak łatwo.
Ja mam nadzieję, że to jakiś pentagram będzie na ziemi.
Właśnie, no tak, ja zapomniałam, że są jeszcze te nowe rzeczy. Tutaj była raz pozytywka na tej mapie.
Tak? To na tej było?
Tak, ale nie widzę, żeby tam leżała.
Gazolin!
Du, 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 du. Czekaj, czekaj.
Idziemy, co?
Ja sobie, o, pupkę ogrzeję. O!
Ty sobie tam grzej tyłek, a ja idę szukać. A tu co jest? Kibel. Ło. Idę zigać do kibla. <laughs>
O Boże, jaki brudny. Ktoś chyba nie ma domestosa w domu, nie?
Dłuższe życie każdej pralki to kalgon.
Ej, szukam ci ogórków. Są ogórki!
Jej! Dobra, szukam jakiś przed... O Boże, jaki tu topór wbity jest w luz.
A tu jest siekiera na stole.
Ej, mam tutaj dwa stopnie? O!
Power Silk.
O Boże, pralka. I to jest pralka Maelstrom.
O, pięć stopni, to chyba znalazłam. Tak, to chyba tu będzie.
To ma drugie piętro jeszcze ten dom?
No.
Ej, dwa osiem.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj.
Tutaj?
Tak. Teraz jest już sześć, ale było przez chwilę.
No to przynajmniej już wiemy gdzie. Szkoda, że tylko, że nie znaleźliśmy żadnego takiego, wiesz, przedmiotu typu lustra, pozytywki.
No to lustro to było tragiczne, ci powiem. Ej, a byłaś u góry samej?
Też tak mam. Nie, tam jest strych, no. Nie byłam.
To może ja zobaczę ten strych.
Dobra, ale ogólnie nic się nie dzieje, tak ci od razu powiem. Totalna cisza.
Nie!
Ale mamy czterdzieści... Oj, coś się dzieje!
Mhm.
Halo, halo? Chyba nie ma Hunta, wiesz? On się pokazał chyba ci tylko.
Na strychu.
Na strychu?
Tak.
O, to niedobrze. Nie, no orbów nie ma. To może po prostu nie ma orbów, nie? Ale... Nie, tu nic nie ma. O, o.
Dobra, można wyjść na zewnątrz, okej. Kurczę! Się Barbarka zdenerwowała.
Ale był hunt. Ale był hunt, no.
Ja jeszcze raz tam pójdę i sprawdzę tę, ten, temperaturę.
Znaczy mi się wydaje nie tyle co temperaturę, co ten E M F trzeba do ręki wziąć i przeczesać teren. Ale chodźmy najpierw weźmy tabletki. Dobra, ja biorę aparat i wezmę latarkę U V. Nie, nie mogę dwóch rzeczy? A dobra, no to mam. No, biorę... Oj! Ła! Nie! Ja nie chcę odjeżdżać jeszcze!
Co?
Nie, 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 nie! Nie! Źle nacisnęłam! Uch, dobra.
Hello?
Hello?
Jak ona się wściekła, Barbara!
Barbara coś niezadowolona jest. <laughs>
O, jest ostra dziewczyna. Ej, ale ja słyszę, że ona dalej gdzieś śpiewa.
O, o! Ale wściekła się mocno.
A najlepsze jest to, że chyba już nie mamy tabletek na psychę, nie?
Nie, nie mamy właśnie, no.
Otwórzmy drzwi może na wszelki wypadek.
I już tam nie wracajmy.
<laughs> Dobrze, tutaj jest fajniej, nie?
<laughs> Chyba tak, no. To co, idziemy jeszcze raz?
No idę, sprawdzę, no co?
Dobra, to idziemy.
Kurczę, już zapomniałam, jak się boję w tą grę grać.
Jak... Ej, krzyż spalony jest!
Gdzie?
Tutaj, zobacz.
A to ty rzuciłaś ten krzyż?
Tak, no. Spaliła krzyż.
Nie no, siedem cztery, siedem dziewięć, dwanaście.
To przedpokój jest. Hmm.
A jeszcze...
Aj!
Złapacie?
Tak, nie zdążyłam.
O nie.
Kurczę, ej, ale to chyba będzie ten pokój naprzeciwko łazienki.
Nie wiadomo, właśnie cały, wszędzie w tamtym skupisku jest. Ciężko. Co ja wzięłam? Dobra, to co inną mapę jeszcze jedziemy chyba, nie?
No bo teraz chyba sama nie dasz rady przejść tego, mi się wydaje.
Nie ma opcji. <laughs> Dobra, ja zaznaczam Spirit albo Wraith. Dobra, Wraith zaznaczam.
Fantom.
Co? No nie wiem, no ja odcisków palców nie znalazłam żadnych, tak?
<laughs> Ale masz dziwną twarz z bliska, czekaj.
Co? Znowu profesjonalistę wzięłam. Ale tym razem mamy... Ale mamy teraz mniejszy domek. Dorothy.
I to Tomas. To Dorothy czy Thomas, tak? <laughs>
Dorothy.
Sprawa, aby duch zdmuchnął świeczkę, oczyść obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. I jeszcze uniemożliw duchowi atak za pomocą krucyfiksu. Kurczę, ciężkie nam te misje dało teraz. Dobra, to jak ty poszłaś do piwnicy, to ja już będę tutaj sprawdzała pokoje.
Dobrze. Dobra. W kuchni jest jedenaście. No, to chyba kuchnia będzie, wiesz? Tak, kuchnia, siedem stopni jest.
Jakie koszulki, jak śmiesznie poukładane. I znowu to samo co z kubkami. Wszędzie syf, stara szafa, ale jak ładnie w kosteczkę kolorystycznie nawieszone.
O, kość mam! Ulol, ale nie mam aparatu.
No, to nie jest taka kostka, to jest cały kręgosłup moralny. <laughs>
Ej, nie znalazłam żadnego przedmiotu przeklętego.
A tutaj nie ma ten piętra, nie? W tym domku chyba.
Piwnica jest tylko. Hmm. Ale mam zdjęcie pieska.
Pieseczek! Piesek! Wchodzisz do pokoju, a tam piesek.
Piesek. Piesek.
Łapki są, łóżka są, coś tam.
Uszy.
Nie, nie znam na pamięć, ale...
A nie, to kot był. To ty nucisz kota, a piesek był uszka, łapki. Piesek.
Piesek!
Wow, minus! Już zaznaczam. Mroźne temperatury. Dorothy. To idę z kamerą. O, operator kamery numer cztery.
Laleczka voodoo! Masz aparat?
Yy, nie.
Aha.
Dorothy! Pozmywałaś naczynia nawet. Powiedz coś.
Ja wezmę aparat, bo chcę zrobić e, laleczce...
Czyli E M F i mroźne mamy Jinn, Shade, Oni i bliźniaki.
Tak, ja idę do garażu zrobić e, laleczce voodoo zdjęcie, nie? Jak sobie leży ładnie i ją wtedy podnieść.
Dobra, to ja jeszcze idę zdjęcie kości zrobić. I dobra, co my mamy tutaj zrobić? E, krucyfiks, kadzidło, świeczka. Okej.
Jak użyć tej laleczki voodoo?
Nie wiem. Nie pamiętam właśnie, jak się jej używa. Chyba trzeba po prostu E nacisnąć?
Ej, ale ona ma w serce wbite szpilka.
To ja bym uciekała na twoim miejscu.
Leży przy drzwiach.
Dobra.
Jakby co.
Ale ja nie chcę jej. Dobra, ja spróbuję, no.
Ej, a sól? Wzięłaś sól?
Nie.
To ja wezmę tam nasypię. I trzeba mu walnąć ogólnie tym. Krucyfiksem. Ej, co tutaj leży? Piesek! Te, to czekaj, pieska trzeba przy komputerze postawić. O, bokiem. Myślisz, że bokiem też się liczy? Chyba cię coś goni. Oho, kamera nam śnieży. W kuchni jest. Jak dla mnie. Chodzi... O, przeszedł gdzieś dalej.
Koniec?
I chyba tak. Jeszcze idę, zobaczę szybko drzwi. Tak.
Run!
Ej, ale jaki on wściekły. Dobra, ja jeszcze krucyfiksa.
Ja użyłam tej głupiej laleczki voodoo i mnie zaczęło gonić!
Ej, to... A jakiej użyłaś?
Nie wiem, nacisnęłam coś i mnie zaczęło od razu gonić! Ja nie mogę, ale się wystraszyłam! Jeszcze latarkę po drodze gdzieś...
To tak jak z tą pozytywką.
Jezu, jeszcze po drodze latarkę gdzieś wyrzuciłam. Masakra. Dobra, idziemy do Dorothy. Ja nie używam już tej, tej, tej lalki. Tragedia.
Ja mu postaram się rzucić w twarz krucyfiksem, ale rozsypię jeszcze sól też. No wszedł od razu.
A w sól, tak? O.
Tak.
A masz aparat?
Nie, nie zmieściło mi się, ale to czekaj, wyrzucę tutaj sól i pójdę po niego.
Ła! Dobra, trzeba sprawdzić. O Boże!
O!
Run! Run!
Huu, było blisko!
Dobra, odciski palców. No, odciski palców trzeba sprawdzić, bo coś tam dotknęła drzwi od piwnicy Dorothy. O Jezu.
Dobra.
Ej, orby są w ogóle! Czemu ty tego nie sprawdziłaś?
Pokażij.
No chyba lata tam. Tylko światło jest zapalone.
A ja nie, nie, nie widziałam wcześniej, żeby były.
Chyba.
To czekaj.
Dobra, no to chodźmy, wyłączymy te światło, ja rzucę jeszcze krucyfiksa. Matko jedyna! Ale się wystraszyłam!
No, ta jest taka ciekawa mapka, ci powiem.
Ej, zapisała książkę! Patrz!
O! Ej, to chyba wszystko mamy.
No wszystko mamy, tak?
To czekaj, pismo ducha mamy i to będzie shade.
Serio? To Shade jest? A taki nerwowy się wydawał. No to tak, to mamy wszystko.
Eee, jeszcze by się przydało no rzucić mu krzyżem w twarz, ale ja chyba podziękuję.
Nie, nie. Nie, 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 nie. Ja tam, ja tam rzuciłam ogólnie krzyż, ale wiesz.
Ej, a poczekaj chwilę.
No.
Spróbuję.
Co spróbujesz?
Najwyżej zginę.
To rzucić mu krzyżem w twarz.
To poczekaj na mnie.
A jak obydwie zginiemy?
Nie zginiemy. Ja mam kadzidło, tylko nie mam zapalniczki. A ja tam krzyż rzuciłam, nie? To wiesz, że to tak nie działa, rzucenie krzyżem.
To jak mam zrobić, żeby to zaliczyło? Nie walnąć mu tym krzyżem w twarz?
No tutaj, nie, no musimy po prostu sobie postać i, i tyle, nie?
To ja wezmę aparat.
Masz aparat?
No, postaram się zrobić mu zdjęcia.
Nie no, zrób zdjęcie, nie wiem, stópek.
Yy, robiłam stópek.
Dorothy.
Dorothy, come on!
Dorothy! Dorothy, pokaż się! Halo? Dorothy?
Autograf już mamy, to jeszcze zdjęcie trzeba zrobić, nie?
Dorothy?
Oj, coś z czym rzuciła?
Nie wiem.
Nie, chyba mi się tylko wydawało światło. Nie chcę się Dorothy pokazać.
Nie schodź do piwnicy, nie schodź do piwnicy, nie, nie, nie.
Wyjątkowo pierwszy raz prosimy, żeby ten duch się pokazał, nie?
No nie?
Bo wszystko zrobiłyśmy.
Przysiady robię.
O! Hop, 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 hop. Sobie pupę wyćwiczymy. Hop, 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 hop.
<laughs> No atakuj nas!
<gasps>
Masz zdjęcie?
Tak, pokazała mi się. Uciekamy!
<laughs>
Czekaj i zobaczę. No powinno być.
A wiesz, że ja cię strollowałam i serio chciałam się przytrollować, że hunt jest, to ja ci zamknęłam drzwi.
Aha. Ej, tak, mam zdjęcie ducha.
Patrz, wybrali papieża nowego.
O Boże, co tu się dzieje? <laughs>
<laughs>
Ale się podpaliło. Ej, zrobiłam zdjęcie ducha, tak, ale nie widać go jakoś wybitnie, ale zaliczyło, nie?
Jest zdjęcie ducha? No to super. Ale krucyfiks się nie zaliczył. No dobra, jedziemy tam.
Patrz, i akurat hunt jest.
Serio? O.
Ale naszych stópek nie ma, to jest nie fair.
No niestety.
A ja bym chciała zdjęcie swojej stópki zrobić.
Jest! sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów. No i widzisz, coraz lepsze. Ilość interakcji duchy... Dw- Co? Ilość interakcji ducha dwadzieścia osiem była aż? A ilość ataków tylko jeden, no to to na mnie co było. A ja idę zobaczyć tą piżamkę. Pokaż. No tro... Kurczę, no tak szybko znika ta baba, no. A tu jest to zdjęcie ducha?
Ono było takie zaśnieżone. O, ja mam tutaj na dole. Ono jest z takimi czarnymi paskami i na środku jest taka... O, twoją pupę tylko widzę. Mm.
Nie, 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 nie widzę.
<laughs> Taka czarna plamka.
To u mnie co innego jest.
Na chwilę. Dobra, to dzięki Ci bardzo za nagrywanie. Wbijajcie na kanał do Werki, zostawiać tam bardzo dużo subskrypcji i łapek w górę. No i oczywiście pod tym filmikiem też będzie nam miło, jeżeli zostawicie bardzo dużo łapek w górę i klikniecie w przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem. To może Weronika przestanie we mnie rzucać farbą!
<laughs> Przepraszam.
Sprayem dokładnie.
Chodź, wyszprejujemy cię, a masz.
Masz.
<laughs>
<laughs> W głowę.
Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to napiszcie w komentarzu phasmophobia i może w końcu Weronika znowu zatęskni za phasmophobią i się zgodzi na nagrywanko.
<laughs> Jak najbardziej. Ej, teraz piłką.
A bum! <laughs> Wolę dostać piłką chyba niż tą puszką metalową.
<laughs>
A bum! Dobra, to widzimy się w następnych odcinkach. Pa!
Pa, pa!